Siemano, jestem Buster kropka p l. W dzisiejszym filmiku pokażę wam parkoura. E, witaj na parkour Red and Green Wool. Parkour zrobiony przez Flash T V. Pochwal swój czas w komentarzach. Chcesz więcej takich parkourów? Like. Zapraszam również na kanały Minecraft Kuczynty i T V oraz MineBuster pięć pięć, czyli mój. Dobra, parkour jest krótki, przejdę sobie go. Raz i dwa. Ok, idziemy dalej. Parkour jest easy. Tam jest koniec. No, mówiłem krótki. Ok. The end. Winner. Czytaj. Brawo. Kończyłeś parkour Red and Green Wool. To był parkour easy. Mój drugi parkour to będzie poziom normal. Zapraszam do subowania, lajkowania i tyle. Pozdrawiam. Flash T V. Ok, to na tyle w tym filmiku. Żegnam się z wami. No, to do zobaczenia. Cześć. Pa.